Vortex Fury 5000 HD to wysokiej jakości lornetka wyposażona w dalmierz o zasięgu aż 4500 metrów. Ma pryzmaty dachowe, powiększenie dziesięciokrotne oraz obiektyw o średnicy 42 mm. W lornetce zastosowano soczewki HD, czyli najwyższej jakości szkło, które charakteryzuje bardzo niska dyspersja oraz zapewniające świetną rozdzielczość i nasycenie barw. Opatentowane przez Vortex wielowarstwowe powłoki soczewek XR poprawiają przenikalność światła, co z kolei zapewnia doskonałą jasność. Dalmierz aktywujemy, klikając w przycisk pomiaru. Pomiaru punktowego dokonujemy poprzez pojedyncze kliknięcie. Skan pozwala na śledzenie odległości obiektów znajdujących się w ruchu. Pomiaru obiektów w ruchu dokonujemy poprzez przytrzymanie przycisku. Wartość pomiaru może być wyrażona w metrach lub jardach. Dalmierz ma bardzo czytelny wyświetlacz z regulowanym podświetleniem natężenia światła. Tryby pomiaru LOS. Funkcja ta pozwala na pomiar odległości z uwzględnieniem kąta nachylenia terenu. HCD wyświetla rzeczywistą odległość obiektów znajdujących się na linii wzroku. Lornetka ma regulowane muszle oczne, regulację dioptrii na lewym okularze oraz regulację ostrości wyświetlacza na prawym okularze. Ostrość obrazu regulujemy za pomocą centralnego pokrętła. Po wykręceniu zaślepki mamy możliwość podłączenia adaptera do statywu fotograficznego. Lornetka jest odporna na ruszenie. Gumowana obudowa zapobiega wyślizgiwaniu się lornetki z rąk oraz zwiększa odporność na uszkodzenia mechaniczne. Urządzenie zasilane jest za pomocą baterii CR2. Stan poziomu baterii jest cały czas wyświetlany na wyświetlaczu. W zestawie znajdziemy torbę do przenoszenia strzelkami, pasek na szyję kompletny, zakrywki na okular, zakrywki na obiektyw oraz ściereczkę do czyszczenia optyki. Lornetka Vortex Fury 5000 HD objęta jest dożywotnią gwarancją.